To była taka myśl, która jest zapisana też w Ewangelii Łukasza. Czy Syn Człowieczy, gdyby przyszedł teraz odpowiedzią na te modlitwy, które zanosimy do Niego, czy by znalazł w nas wiarę? I takie cztery cechy wiary, czy jak to nazwać, fundamenty wiary, to jest wiara, to jest posłuszeństwo, wiara to jest oddanie, wiara to jest ufność i wiara to jest gotowość do działania. I tym charakteryzuje się, tak otrzymałem od Pana, właśnie wiara. Że wiara nie jest tym, co wydaje nam się, że mamy, a gdy przychodzi do działania, nasze działanie, nasze czyny temu zaprzeczają. I gdy prosiłem Pana o to, żeby mi coś więcej na ten temat powiedział, to powiedział mi, wróć do tego fragmentu, z którego ja ci właśnie ten werset przytoczyłem. Jest to fragment, który zakańcza pewną historię. Historię, którą powiedział Pan Jezus słuchającym o wdowie. O wdowie, która jak przychodziła do sędziego i prosiła go, żeby wziął ją w obronie, ten sędzia na początku nie chciał. Ignorował ją. Ona była tak natrętna, tak zdeterminowana. Czuła się w takiej potrzebie, żeby ten sędzia wziął ją w obronę, że ona nie dawała mu spokoju. Niezależnie od tego, że nie widziała na początku efektu swoich starań. W końcu sędzia po jakimś tam czasie uczynił to, o co go prosiła. Wziął ją w swoją obronę. Ona tam jakąś krzywdę ponosiła i on jako sędzia wziął ją w obronie. I Jezus powiedział, że czy Ojciec wasz niebieski nie weźmie was w obronę, czyli nie przyjdzie w miejsce waszej potrzeby. Jeżeli taki człowiek niesprawiedliwy zrobił to, to czy mój Ojciec, który was kocha, który ma o was dobre myśli, który chce natknąć was nadzieją, nie zrobi czegoś nawet więcej? Czy nie weźmie was w obronie? Czy nie przyjdzie z odpowiedzią na tą sprawę, do którego dniem i nocą przychodzisz i wołasz do Niego? Pan Jezus powiedział i zasugerował, że Ojciec jest taki, że On przyjdzie.
Ale właśnie kończy tą historię tą myślą. Lecz czy Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? To czy będę mu posłuszny? Czy będę mu oddany? Czy będę gotowy do działania i czy będę mu ufać? I druga taka myśl, która jest zawarta w historii Nehemiasza, w księdze Nehemiasza, ale też dotyczy też Nehemiasza. Nehemiasz to był namiestnik na dworze króla Persji, gdy Izrael został wzięty w niewolę. I był namiestnikiem, czyli był człowiekiem, który można byłoby go tak porównać jako drugi człowiek w ważności zaraz po królu. Gdy król wyjeżdżał, czy nie było go w państwie, namiestnik przejmował tak jakby władzę i w miejsce króla sprawował tą władzę i tak zarządzał tym państwem. I Nehemiasz w pewnym momencie usłyszał od kogoś, że Jerozolima leży w gruzach, że nie ma już miejsca tak tego świętego, w którym były jego ojcowie mieszkali. I pobudziło to go w pragnieniu. Wierzę, że to Bóg pobudził go, żeby odbudować tą Jerozolimę. Pomimo tego, że był już w takim miejscu, gdzie naprawdę mógł się dobrze czuć, bo był jednym z znamienitszych ludzi, bogatych, jego wszystkie potrzeby były zaspokajane, miał wszystko, czego pragnęła jego dusza, czego pożądałoby jego ciało, to wszystko miał, ale jednak wewnątrz niego gdzieś tam głęboko w sercu było to pragnienie, które przez Boga zostało wzbudzone, chęć odbudowy murów Jeruzalem. I powiedział takie słowo: Panie, jeżeli to jest od Ciebie, to spraw, by ten król był przychylny. Poszedł do króla i król był mu przychylny. Później poszedł do różnych ludzi z tych pokoleń izraelskich i powiedział im o tym, jakie są jego zamiary, jakie są jego plany, co czuje, że Bóg chce uczynić. I część poszła za nim. Część tą wizją, tym planem, tym kierunkiem była tak zapalona, że powiedziała: dobrze, zostawimy to. Naprawdę wiedzmy, że oni już byli 10 lat w niewoli i na pewno mieli tam i rodziny, mieli też swoje domy, swoje majątki, ci bogaci, bo oczywiście tam też to nie było, że niewoli i tam wszyscy chodzili w kajdanach i wykorzystywano ich. Oni byli w niewoli, to znaczy, że nie byli w swoim kraju, ale byli w innym kraju, ale tam też funkcjonowali jako normalni ludzie, którzy mają swoje tam prace do zrobienia, którzy mieli swoje rodziny, swoje domy, swoje powiedzmy tam stragany, czy Jakieś majątki czy zakłady, oni tam mieli. Oczywiście byli też tacy, którzy byli sługami, którzy byli w niewoli, którzy byli, tak mówię, w kajdanach, czy gdzieś tam jeszcze w miejscu, w którym nigdy by nie chcieli być. Ale ci ludzie, dostojnicy również, oni posłuchali tego, co Nehemiasz ma do powiedzenia i zostawili to. Ten cały dobrobyt. Byli gotowi do tego, żeby zostawić to i pójść za tym planem, za tą wizją, którą Nehemiasz im przedstawił. I poszli do Jerozolimy. I mogłoby się wydawać, że wszystko teraz jest okej, bo Bóg im to dał w ich sercach, pobudził ich w sercach, Nehemiaszowi dał wizję, dał plany, król się też do tego przychylnie nastawił. Wszystko super. Posłuszeństwo, oddanie, gotowość do działania i teraz ufność. Gdy przyszli na miejsce, zaczęli odbudowywać mury, zaczęli też spotykać się z atakami. Przeciwnicy, którym to się nie podobało, zaczęli ich atakować. Nie chcieli pozwolić na to, żeby te mury zostały zbudowane, żeby Jeruzalem na nowo mogło powstać. I mogliby się poddać. Mogliby pomyśleć, przecież tak mieliśmy się tam dobrze. Niczego nam tam nie brakowało. A jednak poszliśmy tutaj w to miejsce. I to posłuszeństwo, ta chęć, to oddanie i wierzę też, że ufność, która musiała być, bo Nehemiasz im powiedział, tutaj murujcie czy nakładajcie, a w drugiej ręce trzymajcie miecz. A jeszcze inni bądźcie z trąbami, bo gdy ktoś was napadnie, trąbcie, a inni, którzy to usłyszą, przyjdą i zaraz wam z pomocą, przyjdą wam z pomocą. I powiedział, i wiedzcie, miejcie ufność, że Pan będzie z wami i gdy was ktoś zaatakuje, to On wam da zwycięstwo. I z jednej strony, w jednej ręce murowanie, budowanie, w drugiej ręce miecz do obrony. Czy Bóg, czy Jezus Chrystus, gdy przyjdzie z odpowiedzią na te nasze modlitwy, to czy znajdzie wiarę w nas?
Czy jesteśmy gotowi do działania? Czy jesteśmy Bogu posłuszni? Czy będziemy posłuszni? Czy będziemy Mu ufać? I czy będziemy Mu oddani? Całkowicie, nie patrząc na koszty, nie patrząc na przeciwników, nie patrząc na wroga, który będzie chciał odciągnąć, który będzie chciał zatrzymać. To jest właśnie to, co tak mocno we mnie od pewnego czasu też jest. Właśnie o tym Nehemiaszu i ludziach, którzy <clears throat> byli posłuszni, którzy byli oddani, którzy byli gotowi do działania, mieli ufność do Boga, zostawili wszystko i poszli tam, gdzie ich Bóg poprowadził.